Dobra, słuchajcie, jedziemy do góry, żeby pokazać z góry całą edycję American Cars Mania.
Mania 2024 Katowice! Słuchajcie, ja już jestem w połowie drogi, znaczy nie całej, ale ja chcę już na dół jechać, a ty? Widzimy teraz całą ekipę American Cars Mania, czyli wszystkich zlotowiczów. Widok jest niesamowity. To już jesteśmy na samej górze. Ile to metrów?
Nie, jeszcze jedziemy.
Ja pierdzielę.
A bo tu nam taka topola wyrosła.
Aha. <laughs> Widzimy teraz całą imprezę. Jest niesamowicie. Mnóstwo samochodów, mnóstwo zlotowiczów. 1300 samochodów tutaj.
Tak, zgłoszonych.
A się jeszcze się zlatują, zjeżdżają.
Największa w Polsce impreza amerykańska, American Cars Mania, Katowice, lotnisko Muchowiec.
Mamy to! 3, 2, 1!
American Cars Mania 2024!
Słuchajcie, z tego miejsca na wysokości 60 metrów chcielibyśmy zlotowiczom wszystkim.
Dziękujemy Katowice, dziękujemy American Cars Mania. Tak, wszystkie słowa dla was w podziękowaniu za tegoroczną edycję 2024.
Cieszymy się, że jesteście razem z nami tutaj w Katowicach na lotnisku Muchowiec.
Dokładnie, pamiętajcie, że to jest wasza impreza pasjonatów amerykańskiej motoryzacji, a my już działamy i przygotowania do imprezy American Cars Mania 2025.
2025.
Dziękujemy!
Popatrzcie, co się dzieje.
Pozdro!
Pozdro!